Osiemdziesiąt.
Z jego coś pytam, on mówi, takie pytanie już mi Gazeta Wyborcza zadała. No bo dla niego.
Do widzenia. Cześć, cześć. Cześć. Jeszcze dwa słowa. Wysoko, ale jestem zawsze pokorny wobec wyroków, wyroków mieszkańców Szczecina. Co cztery lata one zapadają. Zawsze bardzo ważna jest atmosfera ostatnich dni, ale głęboko wierzę w rozsądek. Rozsądek i umiejętność dostrzeżenia, że liczy się gra zespołowa i że nie da się w pojedynkę rozwiązać problemów Szczecina.
Z kim by chciał pan się spotkać w drugiej rundzie?
Każdy z kandydatów jest tego godny. Nie będę dzisiaj wskazywał, aczkolwiek sami Państwo wiecie, że są osoby bardziej prawdopodobne i mniej.
Będzie pan w drugiej turze?
Tak sądzę.
Panie pośle, tak ogólnie, dlaczego warto zagłosować dzisiaj? Mamy ciszę wyborczą jeszcze. Zachęćmy Szczecinian do głosowania w tych ostatnich godzinach głosowania.
Każdy z nas, każdy szczecinianin ma prawo, a moim zdaniem i obowiązek współdecydować o tym, jak będzie wyglądało nasze miasto. Każdy z nas na swój sposób buduje Szczecin. Każdy z nas ma prawo co cztery lata co najmniej wypowiedzieć się, czy to, co dzisiaj obserwuje, podoba mu się.